Siemano.
Siemano!
Siemano.
Siemano!
Siemano.
Kolano!
O.
No zadawaj, zagraj. Ej, dlaczego ja wziąłem...
Czekaj, ja postać. Dawaj
Widzowie, weźmiemy sobie tego typa. Bo ten typek jest najfajniejszy. Nie pokażemy Natanowi oczywiście, bo Natan nie może wiedzieć, jakiego ja biorę. Więc lecimy. Natan, co ty robisz? Gdzie ty żeś poleciał? Ui! O matko boste, Natan, Natan się...
Masz jeden kciuk.
Boję się ciebie. <coughs> Umrzesz. No chodź tu. Au! Ja się patrzyłem na inny ekran, kurde. Mogłem się patrzeć na swój. Natan, no to, no to, no ja!
Cicho, bo to jest nocna. Nie, jak ty powiedziała? Ziemia.
Cisza nocna.
No, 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 zdjęcie.
A ja miałem ciszę nocną w hotelu, to cię wziąłem na słuchawki. Dobra, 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 dobra. Widzowie, musimy Natana tutaj zatłuczyć, żeby... Ej! Nita! Ślita! Bobowita!
Nita, Sztrita.
Natan! Natan! Gdzie ty?
Co?
O, stój w miejscu. Stój w miejscu. Ui! Natan, stój w miejscu. <laughs> A ja sobie tu zostanę. No.
Natan, umrę! Pomóż! No pomóż!
Wyrzuć.
Uj, dzięki! No nie! No Natan jest debilem. Trzeba go zabić! Właśnie tak. To jest nasz challenge. My weźmiemy sobie. Tego sobie weźmiemy.
To do wiadra nie zapomnij.
Siema, Natan. Co tam? <laughs> Tererererere. Ty, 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 ty. Siema. No kurde, zagapiłem się i nie mogłem wcisnąć. Śmiej się, śmiej, jak rudy, rudy ge. Zaraz się zabiję. Zabiję cię. No zabiję cię. Fu, sierść kota. Nara.
Thank you.
Ui. Ja! Ja! Wziąłem, nie, ja wiem, kogo wziął. A wolę nie mówić. No! Już wiem, co widzowie zrobimy. Pu, pu. Dun, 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 dun. Widzowie, ja już wiem, co my zrobimy. Widzowie, wiem, co zrobimy. Uciekniemy sobie od Natana. No nie! Nie ma oszust! Natan, Natan, sami oszuści, tylko ciągle oszukuje. Nie ma, nie ma, oszukujesz, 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 jesteś oszukistą, oszukistą. Totalną oszukistą, totalną oszukistą. Jeszcze mi zabiera, ty kurde mały, ja! A, wkurzyłem się.
Uuu. Idź. Nie wkurzaj mnie. Nie wkurzaj mnie. Jak mnie zabijesz, to na następną rundkę biorę szelkę i masz przesrane. Mówię serio, no. Jak mnie zabijesz, biorę na następną...
O, weź tam, weź tam.
Nie, chcę cię zabić. I na następną... No to brawo! Widzowie, na następną rundkę bierzemy szeleczkę, zabijamy go. Normalnie go tu zabijamy, bo mnie kurde wkurza. Uaa. Uuu. No i brawo, <laughs> zabity.
No ci pomogłem, więc nie wiem.
Nie pomogłeś mi.
No pomogłem.
Chciałeś mnie zabić. Dobra. Nie, ja biorę, nie, dobra, ja biorę tą postać, co mam. Ona jest mega fajna.
Dobra, ja cię pokonam.
No zobaczymy.
Jak zawsze. Stu. Whee! Aha. Sprint, sprint.
O ty!
Sprint.
No co za debil! Nie gram w to gówno. Widzowie, opuszczamy go, gramy sami. No nie, zagrałem szelką. Ja nie miałem grać szelką. Bo kurde stracę pucharki potem. Już, dobra, dzisiaj nie gramy z Natanem, ja już mogę się z nim rozłączyć najlepiej.
No widzisz, trzy. Michał.
Bum, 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 bum.
Żeby wyciszał Mateusz i Michał.
I to, bo! O kurde! Aj, zabici, będzie wygrana 8 pucharków.
Michał, bądź cicho, bo mama zaraz się wnerwi.
No to nie umiesz mnie wyciszyć.
Nawet cię na maksa.
Widocznie masz głośny telefon i co? To już nie moja wina.
No nie może ciemno było. Tak ciemno i... A po co mi się działo?
Dobra, widzowie, wygrana będzie. No i kamerka spadła.
Będzie się kurde tak. Ja nie chcę, będę przed.
Au. Au. Zginąłem. I tak będzie wygrana. Jej. Bum. Zabici. Ja się tutaj chowam. Jej. Wygrana, plus 8.
A.
<clears throat>
Dobra, to zaraz gramy. <laughs>
Ja tej mapy nie pokazuję, jak się nazywało.
Ewe Promy.
<clears throat>
Ej, poczekaj, ja wejdę na konto Brawl Stars. Nie zaprosisz.
Gol! Ej, Nathan robi magiczny sposób przez Supercella. <laughs> Wszedł na konto Brawl Stars. Dobra, Nathan. Wyciszamy tych śmierdzieli. Ja już tej mapy nie pamiętam. No dawaj. Ewę, Ewę na Ewę, dawaj.
Okej, już chciałem Ewa.
Zobaczymy, kto wygra.
Ale nie chcę się bić.
Musisz.
Ja nabieram kiksów. O kurde.
Chodź.
No nie, zabijesz mnie. Nie ma, nie możesz zbierać cubesów. Teraz...
O nie.
Co żeś powiedział?
No nie.
No nie, no nie, Nathan przegrał, wygraliśmy.
Kasuj te cuksy, bo ja nie chcę cuksów, bo wszyscy będą szli na cuksy. Weź te 8 cuksy.
Nie usunę cubesów, bo to jest moja mapa. Nie, o, będziesz mi kazał.
No to ich nie bierzemy.
No właśnie, a ty brałeś.
No to dawaj. Będziemy szli dookoła wody. Idziemy. Halo. Tu. Proszę. Idziemy.
<laughs> Ej, ten ptak się tepnął do prawie właściwego.
Poczekaj, teraz ja. Bądź tam, a ja wezmę go. Bądź. No teraz idzie ten. <laughs> Czekaj. O, idzie, idzie, idzie.
<laughs>
Koniec, teraz koniec.
Ale ciągle się...
Teraz ty idź tam.
No dobra. <laughs>
Teraz
Cicho, widzowie, cicho, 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 widzowie.
Ja chciałem kilo.
No dobra. <laughs> Lecimy. Lecimy w gruby dan. Au! No idź ty jeden mały. Ej, pomocy, jestem w pułapce. O nie, zamieniłem się, Nathan. Nie ma! Oszukista!
Dobra, już idę. Co to jest? No nie bij.
To jest za to, że oszukałeś i masz jednego cubesa. No kurde!